Dobra, stary, wszędzie masz lawę, tylko tutaj masz czyste.
Tylko tu mam czyste?
No.
Ty tylko po bokach masz lawę, wszędzie indziej jest bezpiecznie.
Po bokach?
Tak.
Dobra, to ja na maksa w tą stronę idę. Tutaj, dawaj, 3, 4.
Dawaj.
O, dobra, udało nam się.
U! Nie okłamałeś!
No nigdy cię nie okłamię.
Dobra, słuchaj mnie, bo to bardzo ważne. Tylko na środku masz bezpiecznie.
Ty też tylko na środku masz bezpiecznie.
Tak?
No, ja cię nigdy nie okłamię.
Nie. Nie ufam, idę tu.
No weź! No dobra, to ja ci ufam, zobacz, ja ci ufam, ja jestem na środku. 3, 4, o dobra, jesteśmy!
O!
No i zobacz, że cię nie okłamałem, mówiłem, że tylko na środku masz lawę.
No nie kłam, no. Tu nie masz lawy.
Dobra, to ja tutaj zostaję, ja ci ufam całą grę, zobacz.
Tak? Okej.
To ty tutaj też nie masz lawy, w tym miejscu.
Nie ufam ci.
No weź, no ja ci cały czas ufam, a ty mi cały czas nie ufasz.
Idę tu. No bo ty zawsze kłamiesz.
No nie, dobra, 3, 4, dawaj, no!
Dawaj.
No i co?
No i kłamałeś, no.
Nie kłamałem. To jak cały czas cię kłamię, to na środku masz lawę.
No. Ty też masz na środku lawę. To ja sprawdzam, czy mam lawę na środku.
No to ja też sprawdzam, czy mam na środku lawę. No i zobaczymy, no i dawaj tu.
No to dawaj, no to sprawdźmy.
No i tyle, no i cię okłamałeś znowu mnie.
Dobra. Nie no, ty cały czas kłamiesz. Mi to się z tobą nie chce grać, nie?
Wbij odbierz darmową rangę pod komendą Piko.